Hej siemanko, z tej strony Yandero, a to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Dziś są walentynki, więc na początku wspomnę, że bardzo was kocham, a jutro po dość długiej przerwie będzie stream o godzinie 17, gdzie będę grał w komputer, levelując mojego tanka. A w przyszłym tygodniu streamy będą pojawiać się nieco częściej, przynajmniej taki jest plan. Przypominam także o zadawaniu pytań, które chcielibyście mi zadać, niekoniecznie dotyczące WoWa, które pojawią się w Q&A z okazji 1000 subskrypcji. Przejdźmy do odcinka. Pojawiły się już pewne podpowiedzi odnośnie questline'ów na Heritage Armory dla Orka oraz Humana, a mianowicie na PTR-ze, gdzie aktualnie znajduje się patch 10.0.7, pojawiła się jaskinia na The Burning Steppes, której wcześniej nie było. W jaskini można znaleźć wilki na 70 levelu, co oznacza, że najprawdopodobniej będzie to miejsce, gdzie będzie się odbywać questline do Heritage Armorów dla orków. A może będzie to dla orków oraz humanów, może będzie to taki połączony questline. Ci, którzy nie są zbytnio zagłębieni w lore, to polecam przeczytać książkę serii World of Warcraft autorstwa Arona Rosenberga Fale Ciemności. Książka bardzo fajnie opisuje wojnę pomiędzy ludźmi a orkami za starych czasów, kiedy orkowie przybyli na Azeroth w celu jej podbicia i znalezienia nowego domu. I nie, to nie jest ogłoszenie sponsorowane. W patchu 10.0.7 item pod nazwą Stolen Breath of On-Ara, który można było zdobyć z dungeonu The Nokhud Offensive tylko z poziomów Normal, Heroic oraz Mythic Zero, będzie można teraz zdobyć z kluczy Mythic Plus. Item ten jest do częścią sekretu, który nagrodzi was Mountain Divine Kiss of On-Ara. Primordial Stones, czyli system, który pojawi się w patchu 10.0.7, można testować już na serwerze PTR, a film o tym systemie możecie znaleźć w prawym górnym rogu tego materiału. Wykopany został także nowy Envoy System, gdzie będziemy mogli wybierać, którą frakcję z Dragonflightów chcemy wspierać w ciągu robienia naszych codziennych aktywności. Będzie to pewnie pomocne przy wbijaniu zaległego renownu do niektórych frakcji, gdzie wbija się on ciężej. Nie wiadomo jeszcze, jak to działa i jak to będzie działać, ale jak tylko się o tym dowiem, to nagram dla was film. Zreworkowane zostaną takie kursory jak najechanie myszką na mailboxa, otwieranie skrzynek bądź odblokowywanie zablokowanych przedmiotów, kursor do lutowania, no i zmieniony zostanie także kursor główny. Trochę szkoda, ale wygląda to ładnie i nie ma co narzekać, bo są one bardziej w jakości HD, a nie są one całkowicie zmienione. Cały questline, który robimy z Wrathionem na The Waking Shores, gdzie najeżdżamy na obsydianową fortecę i odblokowujemy World Questa, gdzie wspieramy Sebixa, Sabelliana lub Wrathiona, będzie można skipować na altach. Wymogi? Trzeba ukończyć wszystkie kampanie w 4 zonach, trzeba mieć 68 level oraz nie można ukończyć ani jednego questa w kierunku tego questline'u. Tam znajdziemy smoka Kalendormu, który stoi tuż przy Flightmasterze, do którego musimy zagadać oraz wybrać opcję Take Me to the Obsidian Throne. Oczywiście jak skipniemy ten questline, to nie dostaniemy żadnego expa, nagród oraz reputacji do renownu. Oprócz tego pojawi się również nowa opcja dotycząca filtrowania wulgaryzmów na czacie. Spoko opcja, ale ja będę miał w to wyjebane, bo mam to w chuj, czy to ktoś przeklina, czy nie. Dostaniemy także większe skałki, które będą do wykopania przez mining, które wiadomo będą dropić więcej surowców. Z okazji walentynek na sklepie Blizzarda pojawiły się przeceny do 67% na gry oraz dodatki do gier. Do WoWa jest to m.in. pakiet, który zawiera wszystkie Battle Które można znaleźć w sklepiku. W tym tygodniu będzie Brawl PvP Classic Ashran. Przypominam o trwającym evencie walentynkowym, gdzie macie szansę na mounta Big Love Rocket, a szansa na jego drop z pierwszej bombonierki dungeonu została zwiększona. Rozpoczyna się timewalkowy event z The Burning Crusade, gdzie będziecie mogli wziąć questa na zrobienie 5 timewalkowych dungeonów, a po oddaniu go otrzymacie skrzynkę, z której wydropi wam item na 398 item levelu oraz będziecie mogli pójść na timewalkowy raid The Black Temple i zabić Illidana z nadzieją, że wydropią wam jego glewie. Good luck! A fixy w tym tygodniu to Tyrannical, Bolstering, Volcanic oraz sezonowy Thundering. World Bossem w tym tygodniu będzie Strunran. Dzięki bardzo za obejrzenie tego materiału, sub, łapa do góry albo w dół, w zależności od tego, jak wam się podobało, no i zapraszam was na swoje social media, linki w opisie. Trzymajcie się, hej!